Oto herb Częstochowy, to Bystrzyca Kłodzka, to Dębno, Kłodzko, Kąty Wrocławskie, Legnica i tak dalej, i tak dalej. Jest 20 takich herbów w Polsce. Co je wszystkie łączy? Jak nie trudno odgadnąć, herby te przedstawiają wizerunek lwa afrykańskiego. Czyżby Polska leżała niegdyś w Afryce? A może to lwy miały niegdyś szerszy zasięg występowania, pozostawiając swój historyczny ślad w polskiej heraldyce? Te wielkie koty, choć mniejsze od tygrysa, są bez wątpienia najsłynniejszymi drapieżnymi kotami na ziemi. Lew, grzywiasty, majestatyczny samiec, dawno okrzyknięty został królem zwierząt, a nawet królem dżungli, pomimo tego, że w dżungli nie występuje. Lew wzbudza respekt, lew to siła, potęga i władza. Jego wizerunek zobaczyć można w herbach wielu miast, nie tylko Polski, ale całego świata. W herbie stolicy Łotwy są nawet dwa lwy. Praga przebiła jednak Rygę, ma w herbie aż trzech króli zwierząt. Nawet Santiago, stolica Chile, kraj Ameryki Południowej, ma w herbie lwa. O co chodzi? Czemu świat oszalał na punkcie tych afrykańskich kotów? Afrykańskich dzisiaj, ale jeszcze w nie tak bardzo odległej przeszłości było zupełnie inaczej. Lwy żyły na całym niemal świecie. Zobaczcie sami. Zapraszam. Dziś lew, choć wciąż majestatyczny, budzący respekt i strach, to gatunek już praktycznie reliktowy. Jego obecny zasięg występowania, barwa niebieska, to zaledwie cień dawnego imperium. Poszatkowany, pofragmentowany. Lwy występują dziś tylko w Afryce, z wyjątkiem niewielkiej populacji w jednym z indyjskich rezerwatów. Barwa czerwona pokazuje jednak zasięg historyczny. Lwy jeszcze w średniowieczu żyły w Europie, choć stopniowo spychane były coraz to bardziej na południe. W X wieku spotykane były jeszcze na Kaukazie, a niewiele ponad 100 lat temu wciąż polowały na zwierzynę na Bliskim Wschodzie. To nadal jednak tylko cień niegdysiejszego królestwa. Oto prawdziwe imperium godne króla zwierząt. Jak widzicie, obejmuje rozległe tereny Europy wraz z ziemią polską, Azję, Afrykę, a nawet Amerykę Północną. Tak, lwy władały niegdyś całym niemal światem. Najszerszy zasięg, barwa czerwona, miał lew jaskiniowy. W Polsce jego liczne skamieniałości znaleziono na południu kraju, w jaskiniach Tatr, Sudetów oraz Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej. Nie wiadomo do końca, czy był on podgatunkiem lwa afrykańskiego, czy może osobnym gatunkiem. Naukowcy są podzieleni. Podobnie jak lew amerykański, wymarł niewiele ponad 10 tysięcy lat temu.
Na południu Europy i Azji długo jeszcze pozostały jednak lwy. Tak bardzo podobne do jaskiniowych, że niemal z nimi tożsame. Dziś nazywane afrykańskimi czy też azjatyckimi. Trudno powiedzieć dokładnie, jak długo utrzymywały się w Europie, ale z pewnością ślad, który pozostawiły w herbach polskich miast, to nie wynik ich fizycznej obecności w tamtych czasach. Nie jest to zapewne także pozostałość legend o lwie jaskiniowym sprzed kilkunastu tysięcy lat. To najprawdopodobniej po prostu wpływ kultury, która promieniowała z południa Europy i Azji na ziemie polskie. W średniowieczu, gdy polskim miastom nadawano prawa miejskie, na południu Euroazji lwy wciąż były realnie istniejącymi zwierzętami. Choć fizycznie lwy w nowożytności nie sięgały do Europy Środkowej, do ziem polskich sięgała ich reputacja. Co takiego lwy mają w sobie, że tak silnie i to od wieków działają na ludzką wyobraźnię i tak mocno osadzone są w kulturze? Aby odpowiedzieć na to pytanie, wystarczy przyjrzeć się tym zwierzętom. Posiadają one kilka wyjątkowych cech, wyróżniających je nie tylko spośród wszystkich kotowatych, ale także spośród wszystkich zwierząt świata. Wszystkie koty to zwierzęta terytorialne, mniej lub bardziej, ale jednak. Lew to jeden z najbardziej terytorialnych kotów na ziemi. Samce ryczą przeraźliwie, niskim, basowym głosem. Już sam ten dźwięk robi wrażenie, niesie się daleko, a kto słyszał go z bliska, na przykład w zoo, ten wie, że wywołane nim drżenie można poczuć nawet w klatce piersiowej. Im większy samiec, im większy ma łeb, gardziel i klatkę piersiową, tym jego dźwięk niższy, tym bardziej basowy, tym więcej w nim siły, władzy i potęgi. Już po samym dźwięku można ocenić, jak groźny samiec go wydaje. I temu między innymi służy właśnie ryk króla zwierząt. Gdy z danego terytorium dochodzi kilka ryków, to dla innych samców znak, że danego rewiru broni koalicja kilku samców, a jeśli do tego są one mocne i basowe, to znak, że zapuszczanie się w tamte strony grozi śmiercią, bo stoją za nim silne osobniki. Lwy potrafią walczyć bardzo brutalnie, walczyć na śmierć i życie o dany rewir. Nic dziwnego, terytorium to sprawa życia i śmierci. Bogate w zwierzynę tereny zapewniają przyszłość i przetrwanie. Brak ziemi to brak możliwości rozrodu i dostępu do samic, ale także brak możliwości zdobycia pożywienia, co oznacza śmierć głodową.
Lwie porykiwania niosły się na ziemiach, które dziś zajmuje nasz kraj, jeszcze przed 10-12 tysiącami lat. Na południu Europy majestatyczne ryki rozlegały się znacznie dłużej, bo także w czasach nowożytnych. Co czuli ludzie, gdy słyszeli je w pobliżu swoich domów czy obozowisk, łatwo się domyślić. Odgłos to jedno, już sam wygląd lwa budzi jednak respekt. Wielkie, szerokie łapy, potężny łeb i gigantyczne szczęki z długimi kłami. Do tego ta majestatyczna grzywa. Rzeczywiście, iście królewski wizerunek. Grzywę posiadają tylko samce i generalnie są one większe i silniejsze od samic. W polowaniach na mniejsze zwierzęta z reguły nie biorą udziału. Tym zajmują się samice. Do akcji wkraczają dopiero, gdy pojawi się godny ich siły i majestatu przeciwnik. A zatem siła, władza, waleczność i otaczająca je aura strachu towarzysząca wszystkim wokół nich. Który władca nie chciałby być kojarzony z tymi przymiotami? Który gród, które miasto nie chciałoby mieć takiej reputacji u wrogów? Zaatakujesz nas? Zginiesz. Będziemy walczyć jak lwy. Atrybutem króla jest berło i korona. Atrybutem lwa jest jego grzywa. Czy jedno i drugie ma ze sobą jakiś związek? Gdy spojrzeć na biologiczne aspekty lwiej grzywy, okazuje się, że tak. Lwia grzywa to w istocie faktycznie rodzaj korony, to atrybut samca alfa. Dawniej przypuszczano, nawet sam Karol Darwin snuł takie przypuszczenia, że lwia grzywa może pełnić funkcję swoistego ochraniacza w trakcie samczych potyczek. Dziś wciąż można jeszcze spotkać czasem takie wyjaśnienia, ale wydają się one mało prawdopodobne. Badania naukowe potwierdziły, że grzywa pełni istotną rolę w doborze płciowym. Samce z większymi, bardziej okazałymi i ciemniejszymi grzywami mają największe powodzenie u samic. Grzywa u samców ciemnieje wraz z wiekiem, a zatem także i wraz z rosnącym doświadczeniem. A zatem jeśli samiec zdołał przetrwać tyle lat, musiał stoczyć wiele walk, umieć polować, wygrywać i zadbać o siebie w tym brutalnym świecie. To znaczy, że jest odpowiednim partnerem, posiadaczem dobrych genów, jest godny tego, by nosić koronę. Grzywa jest także wskaźnikiem zdrowia i kondycji. Bujna, gęsta, ciemna i dobrze odżywiona to oznaka witalności i energii. Wyliniały samiec jest słaby, samice go nie zechcą, a i w walce zapewne nie będzie miał zbyt wielkich szans.
Co ciekawe, lwy to nie tylko siła i waleczność, ale także inteligencja. Lwy to najinteligentniejsze kotowate na ziemi. Nie od dziś wiadomo, że inteligencją odznaczają się przede wszystkim zwierzęta wiodące życie społeczne. Im większe grupy, im więcej interakcji społecznych, zawiłości, intryg i podstępów, tym większa inteligencja jest konieczna, by odnaleźć się pośród tych złożonych zależności. Najinteligentniejsze zwierzęta na Ziemi, w tym i ludzie, są właśnie istotami społecznymi. U lwów także sprawdza się ta zasada, bo to jedyne żyjące w tak dużych grupach kotowate świata. To najbardziej uspołecznione i najbardziej inteligentne koty na Ziemi. Gdy badacze porównali zdolności poznawcze hien, które nie są kotami, ale także są społeczne, oraz lwów w porównaniu z lampartami i tygrysami wiodącymi samotniczy tryb życia, wyniki jednoznacznie pokazały, że lwy i hieny znacznie lepiej radzą sobie w zadaniach wymagających zdolności poznawczych, na przykład otwarcia klatki przy pomocy specjalnie skonstruowanego zamka. Tak, lwy to inteligentne bestie. Ich inteligencja to skutek uboczny funkcjonowania w grupach społecznych, nie przyczyna. Muszą zatem istnieć jakieś inne silne przesłanki skłaniające lwy do takiej wyjątkowej jak na koty, będące z reguły samotnikami społecznej egzystencji. Co daje im życie w grupach? Czemu lwy tworzą grupy, a lamparty i tygrysy nie? Lamparty żyją na podobnych terenach co lwy. Często zajmują te same obszary. Oba gatunki, jeśli tylko mają okazję, zwalczają się nawzajem i zabijają swoje młode. Żyjące w grupach lamparty nie byłyby w stanie funkcjonować na terytorium lwów. Są za małe i za słabe, by mogły walczyć o teren z lwami. W ich przypadku sprawdza się samotnicza strategia skrytego trybu życia. Tylko w ten sposób lamparty mogą egzystować na obszarach zdominowanych przez lwy. Życie w grupach z pewnością dostarcza lwom korzyści, bo inaczej nie wiodłyby one społecznego trybu życia. Pierwsza korzyść, która przychodzi na myśl, to wspólne polowania. W Afryce żyje wiele dużych zwierząt, które trudno byłoby zabić pojedynczemu lwu. Współpracujące lwy potrafią zabijać większe zwierzęta, a i polowanie na te nieduże w grupie jest znacznie łatwiejsze. Owszem, lwy polują czasem samodzielnie. Jednak jak pokazały badania, lew polujący w pojedynkę ma skuteczność zaledwie na poziomie 2-3%. W grupie wzrasta ona aż do 30%. Różnica jest zatem ogromna. Badania pokazały, że polujące grupowo lwy wykonują także odmienne zadania. Każdy lew, niczym piłkarz na boisku, zajmuje inną, z reguły zawsze tą samą pozycję we wszystkich polowaniach. Dzięki temu każdy osobnik jest dobry w czym innym, a razem z innymi tworzy zwycięską drużynę.
To jednak nie jedyna korzyść wynikająca z życia w grupie. W kupie siła, jak mówi przysłowie. Lwy w grupach nie tylko mogą więcej upolować, ale także są w stanie zająć i obronić większy i lepszy rewir. Samce zawiązują koalicję dwóch, trzech czy czasem nawet czterech współpracujących osobników, dzięki czemu są w stanie podbijać większe tereny. Tereny obfitujące w wodę i przyciągające zwierzynę. W takim królestwie mają pod dostatkiem pożywienia, a co za tym idzie, także wiele młodych. Pojedyncze samce nie są w stanie im zagrozić. Życie stadne daje lwom także dodatkowe korzyści w postaci wzajemnej pomocy samic w wychowywaniu młodych, a także korzyści w postaci obrony takich przedszkoli przed zewsząd czyhającymi zagrożeniami. W stadzie o dużej grupie członków młode mogą czuć się bezpiecznie. Inne drapieżniki szerokim łukiem omijają miejsca, w których gęsto jest od lwów. Jak widać, korzyści wynikających z życia w stadzie jest tak wiele, że aż dziwne, że inne kotowate, na przykład tygrysy, nie poszły tą drogą. Wynika to zapewne z innej specyfiki środowiska życia tygrysów. Bez względu na biologiczne korzyści, społeczne życie lwów jest faktem. Faktem jest także ich wysoki, jak na koty, wskaźnik inteligencji. Jednak wciąż to, co niezmiennie wysuwa się na pierwszy plan, gdy patrzy się na te koty, to ich siła, groźny, budzący respekt wygląd i ta korona, która w postaci bujnej grzywy okala głowę samców. Może się wydawać, że samce lwów wiodą iście królewskie życie, wylegując się i podjadając mięso zdobyte przez samice. Tak naprawdę nie mają jednak lekko. Bezustannie czują na plecach oddech sukcesorów. Codziennie muszą pilnować rewiru, nierzadko krwawo o niego walcząc. Ich władza nie potrwa wiecznie. By ją utrzymać, muszą bezustannie walczyć i bronić swojego terenu, a na końcu i tak spadają z tronu. Tak czy inaczej, czy istnieje na świecie zwierzę, które w równym stopniu co lew zasługiwałoby na miano króla zwierząt? Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.